Dzień dobry, słuchajcie, miałam dzisiaj nagrywać odcinek z haulu zakupowego z Shein, ale patrzę, że mam sześć rzeczy i jeszcze czekam na jedną paczkę z pięcioma rzeczami, także mówię, kurde, no nie nagram tego, bo nie będę nagrywała, wiecie, jednego odcinka sześć rzeczy, drugiego pięć rzeczy, także stwierdziłam, w ogóle dzisiaj otwierają galerię i wszystko, także zaraz jedziemy do galerii, także stwierdziłam, że nagram vloga. Po pierwsze musimy się ubrać, to nie jest fajna rzecz, ale słuchajcie, dzisiaj planuję kupić oczywiście tak, odżywkę do rzęs, bo mm, jak oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, że teraz nie mogę na, nakładać rzęs. Odżywkę do rzęs musimy wybrać w T K Maxie jakieś rzęsy takie na pasku, normalnie do doczepiania i będziemy się próbowali doczepić rzęsy. Pokażę wam w ogóle to wszystko, jak to wygląda. No i co? No i po prostu taki vlog, luźny, fajniutki vlog. Otwierają sklepy po dwóch miesiącach, pojadę do galerii. Nie pamiętam, co się robi już w galerii po prostu. Dobra, ubieram się. Już jestem ubrana i jadę. I moja mama mnie trochę oszukała, bo przyjechałam do ciocia i mama powiedziała, że miała jej tylko pomóc coś zamówić i że z nią pojechała do Castoramy i musiałam czekać. Szukam jakiś rzęs, zobaczymy w ogóle, pewnie będzie duża kolejka do sklepu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ile tam ludzi będzie. Ale jest wcześnie, bo która jest godzina? trzynasta jest? Jeszcze powinni być ludzie w pracy, słuchajcie. O, czternasta czternaście jest równo. Wiecie, że, wiecie, że wczoraj zobaczyłam też godzinę czternastą czternaście? Ale faza, ej, co to oznacza? Co to oznacza? Słuchajcie, wiecie, jakieś dziwne, jak są otwarte sklepy. Ja się czuję naprawdę i stoimy w kolejce do T K Maxa, także jest kolejka, tak jak mówiłam, ale czekamy sobie i, i ja chcę rzęski. Znalazłam takie rzęsy i one są po dwadzieścia dwa złote, ale patrzcie, one są jakby takie za duże, że wiecie, takich, nie chcę się, że jest ich tak mega, mega dużo, a ja chcę taki bardziej trochę naturalny efekt, także lecę szukać dalej. Ale mega dużo kosmetyków jest na przecenie, patrzcie, mamy tutaj paletkę z Nyxa, ale to, aha, to są, to są rozświetlacze za dwadzieścia dziewięć złotych albo osiemdziesiąt siedem. Fajna, mega cena. Dużo jest takich tutaj perełek, ale ja mówię, ja się dzisiaj skupiłam bardziej na tych rzęskach. Ja teraz używam zalotki i patrzcie, ja mam jakąś zalotkę taką tego i tutaj jest zalotka z Barbie za dwadzieścia złotych, a była za sześćdziesiąt i ja mam właśnie te pędzelki z tej kolekcji z T K Maxa i są zarąbiste, także tą zalotkę sobie weźmiemy. A z rzęs to patrzcie, mamy tutaj takie, te będą takie za długie, nie? Niby fajne, ale czekajcie, bo te, te nie będą takie mega naturalne chyba. Znaczy będą naturalne, nie wiem po ile one są. szesnaście złotych. Dobra, weźmiemy i je wytestujemy najwyżej na testa. Bierzemy tą zalotkę, te rzęsy i chyba to tyle. Bardzo mało rzęs jest. Nie, no bo patrzcie, te są takie za długie, już będą taki inny miały efekt. Te nie. Dobra, bierzemy tą zalotkę i te rzęski. Wróciłam do domku i słuchajcie, szybki haul zakupowy. Coś bardzo po prostu potrzebnego, to są moje ulubione podpaski dziewczyny, serio, one są tak fajne. Weźcie sobie po prostu spróbujcie. Dalej mamy tę taką maseczkę do ust z Douglasa, one są mega tanie, mega fajne. dwa dziewięćdziesiąt kosztuje jedna, serio są fajowe. Ta zalotka, którą wam pokazywałam, to ją właśnie kupiłam. W Douglasie dorwałam takie rzęski i moim zdaniem są one o wiele, o wiele ładniejsze niż tamte. Zaraz sobie porównamy. O dobra, mamy te i patrzcie. Nie no, w sumie te są takie... Nie no, mi się bardziej właśnie podobają te natural, bo te są glamour, te natural. Bardziej mi się chyba podobają te natural. Dobra, zobaczymy, przyczepimy i zobaczymy, które będą jakby, wiecie, ładniej wyglądały. Kolejna ta maseczka na usta, batonik. O, dlaczego ja tego nie zostawiłam w samochodzie? Kupiłam w T K Maxie zapach do samochodu z Zary i patrzcie, one ogółem kosztują pięćdziesiąt, e, nie pięćdziesiąt, tylko czterdzieści jeden złotych, a ja kupiłam za szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i...
Pachnie naprawdę ładnie. Black Mojito, mój ulubiony energetyk. Jak mam pić energetyka, to tylko tego i jakby nie lubię pić dużo, tylko na przykład tak sobie wypiję połowę i tyle i już nie chcę. Dezodorant, kulka pod pachę, taka z Garniera, bo ten spray to jakiś dziwny jest, to wam pokazywałam. I w ogóle wiecie, że kupowałam tą maseczkę z Only Bio do włosów i dokładnie taką samą, tylko że ją gdzieś zgubiłam w domu. Przysięgam wam, zgubiłam ją w domu i nie mogę jej znaleźć. Dajcie znać, po prostu kto kiedykolwiek zgubił jakąś rzecz w domu i nie mógł jej znaleźć, zostawię łapkę w górę. Pod tym filmem zobaczymy, ile nas jest. Naprawdę, serio, po prostu zróbmy taki eksperyment. Kto kiedykolwiek zgubił coś w swoim domu, zostawia łapkę w górę, zobaczymy, ile osób takich jest, bo to jest po prostu dziwne, zgubienie czegoś w swoim domu i nie, mo- nie, że nie można tego znaleźć w ogóle. No i kupiłam jeszcze takie dwie koszuleczki na ramionczka, takie bardziej obciskujące z H M u, jedna czarna, jedna biała, rozmiar X S X S i kosztowała, jedna z nich kosztowała o piętnaście złotych, myślałam, że dwadzieścia, a czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, to ta gitarka. No i takie moje zakupy. I jestem taka głodna, że czekam tylko na obiadek, już wróciliśmy i mama robi obiadek i będziemy jedli. Zjadłam obiadek i słuchajcie, oglądam ten serial Ginny Georgia, nie wiem, jak się czyta. Jestem na trzecim odcinku i wy mi go poleciliście. Niby taki normalny serial, taki wiecie, no takiego nic nadzwyczajnego, a jest naprawdę fajny, wciągający, także jak nie oglądaliście, to serio, jak na razie polecam, jestem na trzecim odcinku, a serio, jak na razie polecanko i lecę oglądać dalej i potem, kiedy sobie trochę odpocznę, to zajmiemy się tymi rzęskami. Dobra, słuchajcie, czas przykleić te rzęsy. Ja przysięgam wam, ja nie umiem przyklejać rzęs, dawno tego mega nie robiłam. Najpierw właśnie przyzalotkuję sobie te rzęsy, żeby trochę je podnieść. No i nie wyściągnęłam rzęsy i w ogóle, ale jednak to tak ogromne przyzwyczajenie i ja patrząc na siebie bez tych rzęs nie widzę siebie. Patrzę się teraz w lustro i po prostu mi się to nie podoba. Serio, mówię wam, mi się to nie podoba. Ja wiem, wy mi piszecie, Kinia, Boże, jak przepięknie wyglądasz. Mi się to nie podoba, a ważne jest to, żeby mi się to podobało, także no nie wiem, dopóki nie będę mogła robić rzęs, nie wiem, próbuję je regenerować, zalotkować, nie wiem, co jeszcze będę z nimi robić, doczepiać, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mi się podoba, kiedy mam rzęsy, także będę robiła po prostu wszystko, żeby te rzęsy mieć. Tak wygląda zalotka. Trochę przyzalotkuję rzęsy, trochę je podtuszuję i dopiero na to doczepimy. Gdzie ja mam tusz do rzęs, moi drodzy? Gdzie ja mam tusz do rzęs? Dobra, mam tusz, użyję tego tuszu z Too Faced. Nie umiem tego mówić, Oliś, moja koleżanka po prostu mówi, tak się tego nie mówi, nie umiem tego mówić, nieważne. Dobra, wezmę sobie, przyzalotkuję te rzęski, zobaczymy tą zalotkę i przyklejamy te. Dobra, czekajcie, wypróbujemy tą zalotkę, czy to jakieś, kurde, że droższa to lepsza, czy jak to? Dobra. I trzymamy tak z, nie wiem, dziesięć sekund. Dobra. Boże, jaka różnica. Nie wiem, czy to... No zobaczcie to w kamerze, patrzcie. Na te rzęsy, a na te. Jak te są podniesione, a jak te nie. I teraz szybko je sobie leciutko, dosłownie leciutko podtuszujemy, żeby tak się kolorem nie wyróżniały od tych doczepionych. Leciutko, Kinia, leciutko, leciutko, Kinia, nie musisz dużo. Bo ja to zawsze mówię leciutko, leciutko i nigdy nie wychodzi leciutko. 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 I teraz drugie oko tak samo zalotkujemy. Czekajcie, muszę ładnie sobie znowu złapać. Dobra, złapałam.
dziesięć sekund. Dobra, i mamy podniesione, jak takie baby rzęski. I tak samo troszeczkę je sobie tuszujemy. Ta zalutka jest o wiele lepsza niż tamta, bo tamta podniosła te rzęsy, ale one i tak nie wyglądały na podniesione. A tu widzę ty, nawet bym nie musiała sobie doczepiać, bo naprawdę bardzo ładnie wyglądają. Wiecie, jak je mocniej podtuszować, bo teraz to są takie maleńkie. Bierzemy teraz te rzęsy. Tak one wyglądają. Przydałoby nam się penseta na pewno. To by się nam na pewno przydało. Poszukam pensety. Też miałam tą z Barbie, gdzieś z tej samej kolekcji, ale bardzo lubię gubić rzeczy. Dobra, tu mam jakąś pensetę taką normalną. Miałam taką do rzęs w ogóle też pensetę, wiecie? O, tu mam, patrzcie. Tylko że ja nie wiem, jak jej używać. Patrzcie, mam taką pensetę do, do rzęs i ona jest normalnie z Ardell. I to się łapie i tak się robi. Aha, to się chyba potem tak przykłada i tak, wiecie, się przyczepia te rzęsy. Dobra, zobaczymy ten klej, jak go się otwiera. To trzeba odciąć. Boże, nożyczki szukać. Nie, słuchajcie, dobra, czekajcie. Idę załatwić ten klej. Dobra, otworzyłam ten klej. Przybliżam was teraz, żebyście ładnie widzieli to wszystko. Przymierzyłam sobie tą rzęsę, czy nie jest za duża, ale nie. Będzie gitara, nie trzeba jej podcinać. Jakie mam wory pod oczami. Dobra, stresuję się, czekajcie. Bierzemy ten klej i, i, i co, czekajcie. Ja go może gdzieś sobie wyleję trochę, jak sobie dotknę te rzęsy, no. Nie, czekajcie, dobra, jak to zrobić? Poczekajcie, na rękę go sobie trochę wyleję. Całe rzęsy dotknę tym. Będę miała całą poklejoną rękę za chwilę, ale to nic. Trzeba mieć piękne rzęsy. I mamy tutaj ten klej i tak sobie moczymy tą rzęskę w tym kleju. Ale mało tego kleju wzięłam. Mhm. Dobra, mamy tą rzęsę w tym kleju i teraz chwilę sobie czekamy, aż ten klej tak się, się wiecie, zrobi fajniejszy i będziemy doczepiać. Przybliżę was jeszcze trochę może. Dobra, będziecie widzieli chyba wszystko, bo ja muszę patrzeć się w lusterko, więc... Dobra, czekajcie. I hop. Mam nadzieję, że dobrze pójdzie. Początek się nie przyklei. Nie umiem w te rzęsy. Nie umiem w przyklejanie rzęs. Ja sobie tak zrobię. Żeby się przykleiła dokładnie. O, i mi się początek nie przykleił, no. A tego za mało tego kleju wzięłam, wiecie co? Namoczymy pędzelek teraz w tym kleju. O, mamy tutaj ten klej. Teraz weźmiemy pędzelek, namoczymy i tą rzęsę dotknę i zaraz do was wracam. Ej, dobra, jako tako ta rzęsa się przykleiła. Nie wiem, czy dobrze, spójrzcie na to, jak mamy tu ekspertów. Wiem, że mogę coś tam nierówno. Tutaj początek widać, że jest doczepiony. Ej, poczekajcie, a może ja bym tak podtuszowała tutaj lekko ten początek, żeby tak nie było widać, że jest podtuszowany, albo on jest może za duży po prostu. Ej, a może po prostu ta rzęsa jest trochę za długa. Bo mnie trochę kuje ten początek, rozumiecie, że chyba tutaj jest trochę za blisko, nie wiem. Może chwilę muszę jej mieć na sobie po prostu, żeby się, wiecie, przyzwyczaić też, no bo kurde, ja z doczepianych rzęs tak nie, takich na pasku nie miałam, więc się muszę do tego przyzwyczaić. Nie no, wydaje mi się, że nie jest tutaj za długa do kącika, że wiecie, że nie jest za blisko kącika. Tutaj nawet kończą się moje naturalne, więc to jest chyba okej. Dobra, przykleję drugą i do was wrócę i zobaczymy. Ja nie wiem, czy jestem jakaś dziwna, ale ta rzęsa tak bardziej stoi do góry i tak jest jej więcej, a tej jest tak mniej. I, i nie wiem, o co tutaj chodzi, że tak za bardzo jakoś ją naciągnęłam, czy o co jej tutaj chodzi, tej rzęsie, to ja nie wiem. Ja nie wiem, czy Nie za blisko ją przykleiłam tą? Boże, nie wiem, naprawdę, ja to robię pierwszy raz od, nie wiem, trzech, z trzy lata temu może sobie sama doczepiałam tak rzęsy na pasku, naprawdę, bardzo, bardzo dawno doczepiałam. Nie no, chyba jest git. Mogłam zrobić tak, że po prostu kreskę zrobić, to wtedy by się mniej rzucało w oczy, że są doczepione, ale już trudno, już jest za późno na kreskę. Dobra, wiecie co? Wykonam cały makijaż i zobaczymy, ale nie no, jak na pierwszy raz, o, patrzcie, od nierobienia, to nie jest chyba źle, co? I od razu, i od razu tak mi się lepiej na mnie patrzy też w tych rzęsach. Czuję je cały czas, mnie to denerwuje, że ja je czuję, ale że już ładniej wyglądam, po prostu bardziej się sobie podobam, jak się patrzę w lustro teraz. Także dokończę makijaż i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pomalowałam się i jem banana. Dobra, te oczy wyglądają w ten sposób. Zrobiłam sobie za nimi, odkleiłam te rzęsy. Sorry, mam jeszcze banana. Odkleiłam te rzęsy i zrobiłam taką mini kreskę, która mi nie wyszła. I przykleiłam je jeszcze raz i wygląda to w ten sposób. No myślę, że git, no już oczywiście, już wyglądam o wiele lepiej, jak się patrzę w kamerę. Jeszcze tylko ogarnąć włoski i voila. Szkoda, że nie są przedłużone. W ogóle słuchajcie, pogadamy sobie zaraz o maturze, bo dzisiaj mój rocznik pisze maturę. I jest milion pytań, Kinia, czemu ty nie piszesz matury? Więc wam opowiem, czemu ja nie piszę matury. No i ja już na ten temat matury wypowiadałam się naprawdę dosyć dużo razy, ale rozumiem, że wiecie, cały czas przybywa nowych widzów, czego ja się oczywiście bardzo cieszę i witam was wszystkich. Od początku pokrótce. Ja ogółem byłam y, zarąbistym uczniem zawsze. Y, cała podstawówka, gimnazjum, kończyłam czerwone paski, super miałam średnie, wszystko super, poszłam do jednego z lepszych, najlepszych, no jednego, to było, są dwa jakby takie najlepsze licea w, na, w naszym, w moim mieście, pierwsze elo i drugie elo. I ja się dostałam właśnie do tego pierwszego elo, od razu do klasy medycznej, wiecie, ja naprawdę miałam bardzo fajne oceny, bardzo fajne średnie, bardzo fajnie poszły mi testy w trzeciej gimnazjum. Ogółem byłam taka, że wiecie, chciałam być lekarzem, chciałam iść na medycynę, ale po prostu miałam jakieś tam lekkie problemy w życiu kiedyś, wam o tym opowiem, nie chcę teraz o tym rozmawiać. Troszeczkę mi się ta noga tam powijała w tym liceum, nie powiem, że nie. Nie miałam w ogóle wsparcia w wychowawcy mojej klasy, wychowawczyni. No i tam wiecie, już ta druga, gimna- druga gimnazjum, druga liceum, już wtedy już zaczęłam trochę nagrywać i w ogóle miałam problemy, więc trochę ja tam do tej szkoły trochę nie chodziłam, miałam złe oceny. No i tutaj pani wychowawczyni była taka... Y... No i wiecie co, po prostu nie chcę mi się naprawdę o, te, o, o tej pani rozmawiać. Ale no, była taka po prostu totalnie anty na nie, podcinająca skrzydła, nic nie osiągniesz, ble, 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 masz się uczyć, nauka jest najważniejsza i ble, ble, ble. No i nie miałam wyjścia. Pamiętam taką sytuację przełomową, przez którą ja wyszłam z tej szkoły, było to, że ta pani wychowawczyni zadzwoniła do... Miałam taką koleżankę i zadzwoniła do tej koleżanki mamy, żeby ona się ze mną nie kolegowała, bo ja, będę, ja mam zły wpływ. No i wtedy ja już to powiedziałam mamie, moja mama zabrała papiery z tej szkoły i zapisała mnie do zaocznego liceum, co było najlepszą decyzją w moim życiu. Przez to, że miałam zaoczne liceum, wiecie, raz na dwa tygodnie w weekendy, piątek, sobota, niedziela miałam lekcję i wiecie, mogłam się realizować super w tym, co lubię, wiecie, po prostu no tutaj mogłam się realizować w swoich pasjach i tą szkołę gdzieś tam sobie mieć na boku, dalej ją kończyć, bo ja jestem tego zdania, słuchajcie, jak to powiedzieć, troszeczkę jestem odbiegnięta od tego wszystkiego, od tych norm, bo dzisiejsze społeczeństwo ma narzucone takie coś, Matura, że matura musi być, kto, no po prostu trzeba mieć maturę, jak nawet nie chcesz iść na studia, to napisz tą maturę, bo a co, może kiedyś coś się stanie i co, i po co mi jest ta matura? Słuchajcie, matura, studia, etacik, no i do widzenia i pracujecie na czyjeś marzenia. Nie, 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 ja dziękuję, ja tak nie chcę. Ja chcę pracować u siebie, chcę rozwijać swój biznes, mi do tego matura nie jest potrzebna. Możecie mieć inne poglądy i oczywiście szanuję wasze poglądy, jeżeli wy, jeżeli wy myślicie, że matura jest tak bardzo potrzebna i potem te studia i tracenie tylu lat na to, żeby się uczyć i potem pracować za jakąś tam krajową u kogoś w firmie, to okej, ale dla mnie to jest po prostu strata czasu. Nie chcę mieć takiego czegoś nigdy w życiu i jeżeli kiedyś mi się noga powinie, to mm, oczywiście będę chciała, chciała dalej zapracować że, na pieniądze, żeby po prostu dalej mieć w rozwijaniu własnych biznesów, a nie pracowaniu u kogoś. Nie podchodzę do matury, ponieważ mi ta matura nie jest potrzebna. Wiecie, ja nie uważam, że może za parę lat mi się to odwiedzi i będę uważała, to ja chcę iść na studia, więc wtedy jak najbardziej sobie do tej matury podejdę. Teraz nie czuję takiej, nie czuję takiej potrzeby, nie chcę zdawać tej matury, nie chcę iść na te studia, to nie jest totalnie dla mnie, po prostu idę inaczej niż pokazuje ten system, ta cała edukacja, moim zdaniem to, co uczą w tej szkole, ta matematyka cała rozbudowana, to wszystko, po co to jest tam w życiu, za przeproszeniem, po co mi jest to w życiu jeszcze, zarabiając już pieniądze i prowadząc własne działalności, nikt mnie jeszcze się nie zapytał, jaką ocenę miałam z tego, żebym ja podała, nie wiem, pi do kwadratu, ile to i w ogóle takie rzeczy, nikt mnie jeszcze o takie coś nie zapytał. To nie jest ważne w takim życiu, jakie ja prowadzę i myślę, że większość z nas jakie życie będzie prowadziło, to to, co się nauczył w tej szkole, nigdy mu się w życiu nie przyda. Ale jak mówię, ja nie mówię nie, jeżeli ktoś ma inne poglądy, ma inne poglądy, każdy ma swoje poglądy, więc szanujmy siebie nawzajem i to, co sądzimy. Jeżeli wypiszecie teraz maturę, to oczywiście trzymam za was gorąco kciuki i dajcie znać, jak wam poszło, bo serio jestem tego mega ciekawa i jeżeli ktoś pisze tę maturę i mu na niej zależy, to jak najbardziej ja trzymam kciuki, kibicuję. Jak potem chce się studia, też kibicuję, żeby poszło mu jak najlepiej. I co? I tyle. Także co, kochani, ja się będę z wami żegnać. Widzimy się już w następnym odcinku. Wesołe buziaki. Pa!